Bądź naszą chwałą, które są dusz ludzkich na świecie i Boże, mocą Bożą spędź do piekła. Amen. Święty Michale Archaniele, książę i wodzu zastępów anielskich, przybywaj na pomoc ludziom zagrożonym przez moce ciemności. Zostaliśmy stworzeni na obraz Boga, odkupieni życiem, śmiercią i zmartwychwstaniem Jego Syna Jezusa Chrystusa, a przez chrzest staliśmy się świątyniami Ducha Świętego. Uproś nam siłę woli, abyśmy tej godności w sobie strzegli, broniąc się przed złem. W Tobie, święty Michale, Kościół ma swego stróża i patrona. Ty prowadzisz zbawionych do niebieskiej szczęśliwości. Błagaj Boga pokoju, aby zniweczył władzę szatana, siewcy zamętu i nie dozwolił mu trzymać ludzi w niewoli ani szkodzić Kościołowi. Niech przez Ciebie Królowa Aniołów, niewiasta obleczona w słońce, zetrze głowę szatana i osłania swoje ziemskie dzieci przed jego złowrogim wpływem. Obrońco chwały Najwyższego, zanieś nasze prośby do Boga i wyjednaj nam Jego nieskończone miłosierdzie. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo Królowo Aniołów, Święty Michale Archaniele, Święty Michale Książę Przesławny, Święty Michale Dzielny w walce, Święty Michale Pogromco szatana, Święty Michale Postrachu złych duchów, Święty Michale Wodzu Wojska Niebieskiego, Święty Michale Zwiastunie Bożej Chwały, Święty Michale Radości Aniołów, Święty Michale Zaszczycie Nieba, Święty Michale Przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, Święty Michale Obrońco dusz sprawiedliwych, Święty Michale Wysłanniku Boga, Święty Michale całkowicie oddany swemu Stwórcy i Panu, Święty Michale Przewodniku nasz w modlitwie, Święty Michale, nasza tarczo w pokusach, Święty Michale, warownio ludu Bożego, Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła, Święty Michale, wodzu mistycznego ciała Chrystusa, Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów, Święty Michale, chorąży zbawienia, Święty Michale, aniele Święty Michale, prowadzący dusze do wiecznej światłości. Święty Michale, zwierzchniku w niebie. Święty Michale, wodzu całego stworzenia. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Michale Archaniele. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który ustanowiłeś świętego Michała Archanioła obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Czwarty dzień nowenny, Najświętniejszy Archaniele Święty Michale, który stoisz przy ołtarzach, by zanosić przed wieczny majestat nasze modlitwy i ofiary. Prosimy Cię, wspomóż nas we wszystkich próbach wierności chrześcijaństwu, byśmy zachowali wytrwałość, pamięć i wiarę, które za Twoim pośrednictwem ofiarowane zostaną Najwyższemu i przyjęte przez Niego jako słodkie kadzidło. Ojcze nasz, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinie śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Amen.
Błogosław Panu ziemi i śnieg na barwy Ty wiecznie zwolny śnieg.